Rozmowa jest, jemy kolację, przy kolacji on wyciąga, ja to bez broni się nigdzie nie ruszam i pistolet daje, pokazuje. No to ja tak odruchowo wziąłem ten pistolet w rękę i tak go przeglądam i aż mnie zatkało. Pierwszego dnia, jak weszli do nas Ruscy, w tej miejscowości, w tym domu, gdzie myśmy rodzice mieszkali i ja byłem, zatrzymała się radiostacja jakiejś jednostki rosyjskiej i jeden z tych d-, d-, ważniejszych ruskich w stopniu majora tam siedział taki, no i rozmowa zaczyna się. No i on do nas mówi, no to teraz możecie jechać do, do tego, do Lublina i wstąpić tam do wojska, do armii. A ja mówię, do jakiej armii? No, ta, która idzie razem z wami. A co, a wyście nam co zrobili? Wyście na nas napadli. I, i wyście, jeszcze ja mówię, i wyście wystrzelali w, w tym naszych, naszych oficerów. No to хорошо, my wam pomogli, my waszych burżujów wystrzelali. To są jego słowa, tego, tego majora. My wam pomogli, my waszych burżujów wystrzelali. A ja mówię, to nie byli nasi burżuje, tylko nasi oficerowie. Ale jeszcze do tego teraz tak, ja tej rozmowy, jak ja prowadziłem z tym majorem, to przysłuchiwała się tam y, dziewczyna, która tę radiostację odbierała, ale ona to bez przerwy to coś tam do niej gadali i musiała odpowiadać, ale kilku żołnierzy. I ja tak wychodzę później stamtąd już, bo wyszedłem, chciałem, po co chciałem wyjść na, na dwór, a jeden z tych ruskich żołnierzy idzie za mną, tak, i na tego mówi, już cholera, wredny Jewrej, na tego majora. To, to, to świadczy, jaki był stosunek żołnierzy do dowódców swoich. Wredny Jewrej. Gdzieś koniec stycznia, początek lutego zostałem aresztowany. Nie tylko przy okazji razem ze mną i brat, i ojciec. Trzymali nas na U B w, w Ostrowcu. Między nami był starszy pan, bo nas w tym pomieszczeniu, taki pokój jeden, to siedziało, było, ja wiem, może z dziesięciu, piętnastu osób, oprócz młodych, również i starsi ludzie. Miał między innymi mój ojciec. I ten jeden gość miał hemoroidy, mocno krwawiące. I tak jak chodziliśmy do ubikacji, i widzę tak zapaskudzone krwią te sedesy.
Cholera, zacząłem, zacząłem udawać czerwonkę. W nocy co trochę to stukam do drzwi, muszę iść do ubikacji, bo już to tego. No więc i raz, dwa, trzy razy tak, ja się nie wyspałem, ale <laughs> tamten też widział, że ja chodzę. To na zmianę brat mój się włączył do tego. I że no, mamy czerwonkę. Zajrzeli tam do ubikacji, rzeczywiście ubikacja zapaskudzona na czerwono. I zaprowadzili nas do szpitala zakaźnego. Cały czas była mowa, że mają nas wywieźć w głąb Rosji. Więc ja uznałem, że nie, nie ma co, trzeba uciekać. Ale w szpitalu dowiedziałem się już zasadniczo, dlaczego nas trzymają. Że nie będziemy nigdzie zawożeni, tylko kończy się wojna. Niemcy, Berlin już jest, nie wiem, czy już był zdobyty, czy w każdym razie walki są już pod Berlinem i że będziemy po tym zwalniani. Więc zastanawiałem się tak z bratem, siedzimy w szpitalu, udajemy y, tych czerwonkę. Lekarz, bardzo fajny gość, od razu się rozpoznał, że to nie ma żadnej czerwonki, ale możecie się chorować na czerwonkę. Przychodzi dwóch następnych kolegów. Przedtem ja z bratem, a teraz znowu dwaj bracia, którzy też zgrywali się po naszym wyjściu czerwonkę. Więc przysyłają ich tu na czerwonkę do szpitala. I przynoszą nam wiadomość, że ma być wystawiony tutaj u nas, ponieważ nas już jest cztery osoby tu, posterunek, który nas będzie pilnował. Wtedy uznaliśmy, że nie ma co siedzieć, bo jak będzie posterunek, to jeżeli ja będę chciał uciekać, to go muszę rozbroić. To już jest napad na żołnierza. To wobec tego nie mamy co czekać, tylko jak oni przyszli wieczorem, to mówimy, w nocy musimy jechać. Nie mieliśmy ciuchów, bo nam ciuchy zabrali. Więc w samej bieliźnie tej szpitalnej, ale wzięliśmy koce szpitalne, żeby na plecy narzucić, żeby się było. Wyskoczyliśmy przez okno, przez płot i kawałek takimi jakimiś nieznanymi, bo ja nie znam dobrze Ostrowca, ulicami wyszli z miasta, a jak wyszliśmy już z miasta, to dalej ja się już orientuję, gdzie w kierunku na zachód, w las. No i tam żeśmy uciekli.
Stamtąd żeśmy się przedostali do Opatowa. Nawiązałem kontakt znów z tymi chłopakami, z tą grupą. Trzeba po broni pójść, bo część tutaj broni mają część, ale przede wszystkim chodziło o krótką broń. A myśmy się rozbrajali, jakaś nasza jednostka, w takim leśniczówce koło Ostrowca. Więc żeśmy z bratem znów pojechali do tej, poszli piechotą, te jakieś te dwadzieścia kilometrów do tej leśniczówki, żeby tę broń zabrać. Zarekwirowaliśmy tam furmankę, konie, załadowali tę broń i ruszyli z tym do, nie do Opatowa, tylko pod Opatów tam, żeby tym przekazać tę broń tym, do tego oddziału, który się tam formuje. W międzyczasie, co myśmy nie wiedzieli, jak pracowali ci bechowcy. Jedni bechowcy poszli do milicji i byli na posterunku w Waśniowie. A drudzy ich bechowcy, ich koledzy, zrobili napad z ich wiedzą na miejscowość Śnieżkowice, yy, Gorzelnia. I sobie wzięli beczułkę spirytusu i wyjechali. Ale my o tym nie wiedzieliśmy, że oni tam jakiś robią napad, tylko idziemy. Tam ci pojechali, a ci z, z tego, jak się nazywa, z Waśniowa, jako milicjanci, ruszyli do, jak tam ci już odjechali, to ruszyli tu, żeby ratować spirytus. No i myśmy na nich się nadziali. No a na wozie broń, którą wieźliśmy dla, dla oddziału. No więc przewieźli nas, znów wzięli do, do Kielc, do Ostrowca. Znów śledztwo, a jak zwykle bicie, katowanie. To było wszystko w maj, czerwiec, a w sierpniu wzywają nas ubierać się i do zwolnienia. No i jesteśmy na, na tym biurze tam, gdzie podpisujemy do, dokumenty, że nic nie widziałem, nic nie słyszałem, nic nie powiem, co tutaj jest i tak dalej. I ja załatwiałem najpierw, później brat tam te wszystkie papierkowe roboty, a szef tego Wydziału Śledczego, później się tylko dowiedziałem, że ten szef Wydziału Śledczego to był dobry znajomy mojego ojca. Nim, nim wszedł do U B, to przed wojną pracował w Urzędzie Skarbowym i całą wojnę pracował w Urzędzie Skarbowym.
I odwołał mnie tak trochę na bok i, i takim półgłosem mówi: ta cała amnestia, którą tu zwalniają, to pic na muchy. Jak w przeciągu dwóch, trzech tygodni nie znikniecie z tego terenu, to z powrotem tu będziecie. Skontaktowałem się z kolegami, a koledzy mówią, on ma rację. Ty nie możesz tu pozostać, bo jesteś przez nich rozpracowany. I kontaktując się z nami, naprowadzisz U B na pozostałych kolegów. Musisz stąd wyjeżdżać. Wyjechałem do Szczecina, bo tam już byli moi koledzy i tam była już organizacja Wolność i Niezawisłość. Więc włączyłem się od razu do tej, do tej organizacji Wolność i Niezawisłość. Zostałem, dostałem za zadanie zbieranie materiałów wywiadowczych odnośnie jakichś milicji, wojska ruskich, którzy, jacy, jakie jednostki kwaterują na terenie Szczecina i lub okolicy. No to przekazywałem swojemu zwierzchnikowi przez jakiś czas, chyba jakieś dwa, trzy miesiące, może cztery. I jeden z kolegów wpadł i sypnął nas. Mieszkałem w Szczecinie razem z kolegą z partyzantki, pseudonim Jeleń, a nazwisko Śledź Jan. Zmienił później na Solecki nazwisko. Pewnego razu przyszedł do nas jeden z, z żołnierzy z Armii Krajowej, który był, czy możecie mnie przenocować, bo przyjechałem do Szczecina i nie, za długo tutaj siedzę, żeby przenocować. No to tamten kolega mówi, no to dobrze, pokój wolny, kładź się i śpi. I rozmowa jest, jemy kolację, przy kolacji on w pewnej chwili wyciąga i mówi, śmieje się, ha, wyście się wzięli tak zaraz do roboty i budujecie ten socjalizm i tak dalej. I wyciąga, ja to bez broni się nigdzie nie ruszam i pistolet daje, pokazuje. No to ja tak odruchowo wziąłem ten pistolet w rękę i tak go przeglądam i aż mnie zatkało. Nabity, magazynek pełny amunicji, ale nie ma iglicy.
I do niego mu mówię, no i po co ty ten złom nosisz? Bo co to za pistolet bez iglicy, na co go on nosi? I po co ty to nosisz? Żałuję, że nie powiedziałem mu, że tej iglicy nie ma, bo może ten cymbał nawet nie zwrócił uwagi na to i myślał, że ma dobry pistolet. Ale ja byłem pewny, że on chyba jak to wie, co ma. I po co wyrzuć to na śmietnik, a jeszcze lepiej to zanieść na milicję, to ci podziękują. I te słowa wyratowały mnie od więzienia. Poszliśmy rano do pracy, wracamy po południu, a pod drzwiami już U B stoi. Bo on wpadł i, wy, wy, i no, opowiadał, że mieszkał tu i tu przez noc, że mnie pokazywał pistolet i tak dalej, ale nie powiedział wszystkiego, tylko pewne rzeczy. I teraz w śledztwie ja siedzę, przesłuchuję, przesłuchali mnie jeden raz i nic. I jeden tydzień, drugi tydzień, miesiąc mija, w końcu mnie zdenerwowało i robię głodówkę. Od razu mnie wezwali. Dlaczego robię głodówkę? A na czym mnie trzymacie? Jaki powód? Jaki mam zarzut? To jest. A no bo kolega tamten was powiedział tego, proszę bardzo, konfrontację. Więc zgodzili się na konfrontację, przyciągnąłem tego kolegę, który sypnął nas, i z tym, że jego przyprowadzili tam z tyłu, ja go nie widzę, na ko pozwolili mi się spojrzeć, ten, ten. No to dobrze, teraz pytania. I ja się pytam, powiedz dokładnie, ale słowo w słowo, co ja ci powiedziałem, jak ty pokazywałeś mi ten pistolet. I on rzeczywiście powtórzył. Powiedziałem, że ja może obejrzałem, oddałem mu i powiedziałem, żeby wyrzucił na śmietnik albo oddał milicji, to mi podziękują. Jeszcze tam jakieś pytanie jedno tego, on wyszedł, a ja teraz się pytam, czy ktoś, kto jak należy do konspiracji, to każe pistolet wyrzucić na, na śmietnik albo zanieść na milicję? Jak ja bym był w konspiracji, to bym powiedział, postaraj się dla mnie o taki pistolet. A ja mu każę to wyrzucić i wziąć się za robotę. No, na, wyszli tam, naradzali się, naradzali w końcu. Dobrze, zwolnimy z was, ale dopiero za tydzień. A dlaczego za tydzień? Bo w takim stanie, jak pan teraz jest, to co by ludzie mówili, bo ja miałem już za sobą jakieś dziesięć dni głodówki. Że tutaj głodujemy was. No, odczekałem te, te, ten tydzień czasu i rzeczywiście po tygodniu mnie zwolnili.
Jeszcze byłem na tej rozprawie tych kolegów wszystkich, bo ich wsypał chyba że sześciu, siedmiu. Wszyscy dostali wyroki najniższy trzy lata, a on sam dostał dożywocie. Ten, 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 który wsypał nas.